Test gimnazjalny to przepustka do szkoły średniej. Uczniowie szkół ponadpodstawowych sprawdzani są w trzech kategoriach: humanistycznej, matematyczno-przyrodniczej oraz językowej. Ta druga kategoria sprawia najwięcej problemów. Po pierwszym dniu zmagań opinie o stopniu trudności części humanistycznej testu są różne.
Test był nawet taki sobie w sumie, bo za trudny nie był, ale też trzeba było trochę sobie pomyśleć. No ale co, jutro będzie trudniej, bo jutro będzie matma.
Test był ogólnie bardzo prosty.
Ogólnie test był o patriotyzmie. Było trochę literatury, ale nie za dużo. Też trochę historii, no ale ogólnie patriotyzm.
Co sprawiło Ci największą trudność w dzisiejszym dniu zmagań na teście?
Największą trudność sprawiła mi rozprawka. Nie mogłem, no nie wiem, jak to ująć. Nie mogłem znaleźć przykładów w literaturze i w historii.
Lektura, z której zostali sprawdzeni uczniowie z całej Polski, to Pan Tadeusz Adama Mickiewicza.
Pani dyrektor nam bardzo dużo mówiła właśnie na temat pana Tadeusza. No i bardzo dobrze nas przygotowali w szkole i tam poza szkołą też sobie czytaliśmy różne lektury.
Marzeniem Julity jest nauka w klasie wojskowej. To, czy tam się dostanie, w dużej mierze zależy od wyniku testu.
Testy wypadły dobrze, no, trochę trudne były, trochę tak, no tak średnio.
A jak wyglądały Twoje przygotowania?
No to nie wyglądały wcale, bo wcale się nie przygotowałam, nie przejmowałam się tymi testami, jak napiszę, tak napiszę.
Kolejne dni to kolejne testy, no właśnie jakie?
No to jutro będzie matematyczno-przyrodniczy, a w czwartek z języka niemieckiego.
Które liceum Cię interesuje, co dalej właśnie po gimnazjum będziesz robiła?
No to ja po gimnazjum idę do liceum czwartego, do klasy wojskowej.
Wyniki egzaminu gimnazjalnego uczniowie poznają w połowie czerwca tego roku.